No, no, no. Czekajcie, chciałam zrobić no, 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 ale i tak pani coś ogląda. Nie zrobimy no, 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 ale musicie uwierzyć na słowo. Fajne stylóweczki na manekinach. Przeczekamy chwilę. O, zobaczcie, takie stylowe dzisiaj w Sinsayu. Nowość, no nie? Te shorty, no. Z taką motylkową bluzeczką. Może tak odjadę. O. Przywitajcie, jesteśmy w Sinsayu. Robimy sobie przegląd nowości. Fajne te gaciory, co? Gdzie one są? Chyba tutaj. Tak, tak. O. Od razu na początek poproszę łapkę pod filmem, za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. O, takie te gaciorki. 39 zł. Dobra, i lecimy, co? To co? To już zostaniemy tutaj, po tej stronie. No. Co tutaj mamy? Nie wiem, czy to było podnoszone. 39 zł, już nie pamiętam. Tak jeszcze zerkam na te manekiny, ale nie mam jak pokazać, podnieść telefonu, bo ludzie sobie tutaj spacerują, chyba że 3, 4, o, takie stylóweczki mamy, dobra. I koszyczek na nowościach. 39 zł, o, taki. Aha, jakie to ma w ogóle rączkę, w sensie tą pasek, nie? Taki nawet sprytny, co? I te koszyczki powyżej znamy. Tutaj chyba też nowy gacior, chyba tak, no. Kiecka. Nie, one były podnoszone, tak? Aha, gacior jest tutaj, zaraz pokażę. Zaraz podniosę w sensie. Chodźcie sobie, zobaczymy cenę tej kiecki. 49 zł. To są te gaciory? Te? Nie, to nie są te. To są te z manekina. Aha, te z manekina jeszcze są czarne. No dobra. No to fajnie. No, serio? <laughs> Okej, siedzi. I kolejna nowość, 25 zł. Ewentualnie... A nie, to znamy. Dobra, idziemy dalej. Kolejny wieszaczek, ale tutaj dziewczyny wszystko znamy, to nie chcemy. Ale jest jakaś... Nie, też znamy. 49 zł. Dobra, to nie... Aha, tutaj mamy nowości. O, zobaczcie, jak fajnie. Prawie pominęłam. Kolejne. Aha, to są te gaciorki. Tylko ona ma czarne, widzicie? A tutaj są w takim brązowym kolorze. A czarne gdzie, ja się pytam? A czarne wybrane pewnie. Nie, czarne są tu. Dobra, zaraz podniesiemy. O, takie. Jaki kapelusz, jakie rondo. <laughs> Mierzyłby dziewczynę. Ile? 39 zł. Do tego mamy klepeczki. O, takie. Za. No i cena od dołu 39 zł.
To znamy, ale przypomnę cenę 19 zł. Gacior pominęłam, chyba jest na nowościach, wiecie? Tak. Ale nogawa, no panie. 69 zł. Na nowościach? Czy nie, dziewczyno? O, tak jeszcze pokażę od tyłu. I, aha, i tutaj pominęłam shorty. I ty, babo, lecisz dzisiaj. O, jeszcze takie. Też na nowościach, no. Cena 29 zł. Motylkowe bluzeczki 19. Czarne, wybrane wszystkie, jak widać, wiadomo. To podnosiłam, ta. Ale przypomnę cenę. Mocne nowości, dziewczyny. 49 zł. Teraz jesteśmy codziennie w Sinsay'u, także warto zaglądać na kanał. No jest po co. Codziennie jakieś nowości wpadają. 59 zł. O, takie jebotka. Mhm. I spódnica, ale ona, ja znamy tę spódnicę. 69 zł. To jest każda inna dziewczyna. Dobra, do tego nie lecimy. Sweterek, siateczkę znamy, to nie chcemy. To też podnosiłam. Dobra, to leć, bo to kręci, co nie znamy. O, to są właśnie te czarne z manekina. 39 zł, tak? To są te? Nie. To są te tu. <laughs> Dobra, po koraliku poznaję. O, też 39. No. I nie wiem, czy to podnosiłam, już nie pamiętam. 59 zł. Lecimy dalej, chodźcie. Na prawo mamy minióweczki, ale... A nie, to nie są minióweczki. To są gaciorki, zresztą bardzo sprytne. Ale chyba podnosiłam, wiecie, 19. Tak. Chyba tak. A tak jeszcze wrócę chwilę, ale nie, zobaczcie, wszystko było podnoszone, także to, co mówiłam przed momentem, wszystkie przeglądy dziewczyny aktualne Sinsaya. Można wracać, zaglądać, oglądać, dostawać łapki, <laughs> pisać, komentować. Dobra, jeszcze takie fajne, sprytne gaciorki 39 zł. A to co to jest? A to też znamy. Dobra, zmieniamy alejkę, w sensie wieszaczek. Chodźcie na lewo, poproszę. O, tutaj fajnie ten bucik jest wyeksponowany. Tak może najadę. Mhm. Jakieś gaciory na nowościach. Tak. Aha, to są te, którymi jarałam się ostatnio, tylko one były w kolorze, nie pamiętam jakim, ale takie, w taki krój właśnie. Dobra, ile? 39 zł.
Chyba to były czarne, chyba to się bało tylko czarnym jorasz. <laughs> Okej, idziemy dalej. No, no, no. Cóż za róż. Fajne, dziewczyny. Zobaczcie. Nowość jak nic. Ile ty sandał? Sandał, już wam mówię, 49 zł. To może przejadę. W takim grubszym spodzie. I tutaj znamy, to pomijam. To również ostatnio była pani manekin w tych gaciorkach. Dobra, lecę. Jak coś spotkam na nowościach, to się łączę. No, za daleko nie musiałam odchodzić, bo tutaj widzę, chyba ten pasiak jest na nowościach, ale nie mam pewności. 49 zł, taka sukienusia. I może tu sobie przejdziemy. Dobra, jest nowość, kolejna. Pokaż ty się. Taka cukierkowa. Z tyłu gumeczka, jak widać. Czekajcie, przewieszę sobie tu i podejrzymy cenę 59 zł. Co myślicie? O, taki rękawek. No, wyjdziesz. Się zahaczyła i wyjść nie chce. Na lewo widzę jakiś lacz doleciał. To jest taki plastik, ta. Za 29 zł. O. No i tutaj wszystko znamy. Ta, dobra, to lecę szukać dalej. Kolejna nowość, dziewczyna. Co myślicie? Ile ty? Zaraz zobaczymy. 49 zł. O, taka. Aha, to masz taką falbaneczkę na dole. Co myślicie? To nie wszystko, bo tutaj również chyba ta jest na nowościach. Chyba tak. Jakie rozcięcie po boku. No, no, no. <laughs> Ile ono? 59. A tyły? A tyły takie. Już nie będę jej wyciągać. Albo dobra, wyjmę, bo ona jest, wiecie co, na nowościach, no. W ogóle podnosiłam coś z tego. Wyjdzie, to wyszło. Ale to nie jest ta. Ta. No. Fajne te tyły ma, no nie? Tutaj takie. Proszę sobie fajnie zawiązać. O. Po boku jest zameczek.
Dobra. I dzisiaj babowieszak skończył. <laughs> No skończył mi się, ale coś jeszcze wyczaimy. Chodźcie na prawo. Tu oglądam, ale tam już oko leci. <laughs> Ale tam wszystko znamy. Nawet tam nie idę. 49 zł. O. Jeszcze takie. Mhm. I co my tutaj jeszcze wypatrzymy? O, takie spódnice. Mhm. Za 29 zł. Jakie to ma rozcięcie, u pani. Jak wiaterek zawieje. <laughs> To wiadomo, dziewczyny. <laughs> Dobra, idziemy dalej. To znamy, tak czy nie? Czy to doleciało? Może to zielone? No. Ile? Wy? Gaciory? 29 zł. O, takie. Nawet nie jest, ale czarne widzę. Tylko jedne? Tak. Czarne wybrane. No, wiadomo, nie? Mhm. Już taka koszula na nowościach. O, 59 zł. Zobaczcie. Ładna? Czekajcie chwilę. Okej, już jestem. Nie wiem, czy to jest na nowościach. Taka kiecucha w róża. Za 49 zł. Fajna falbana, no nie? Może tak pokażę. O. O, i nawet podszewka. Do końca, w sensie na całą długość kiecki. No i fajnie. No, to takie cienkie, że to musi tak być. Ta. Co myślicie? Na nowość. Dobra, to przylecimy sobie ten wieszaczek i kończymy, dziewczyna. Jak muszę kończyć? No, ewentualnie mamy tutaj jeszcze taką nowość. Ta. 29 zł. Mhm. Ła, się zahaczyłam. Bo te tutaj grochy znamy. Ładne są te bluzeczki, 29 zł. Dobra, idę. Nie chce mi się wychodzić, ale muszę iść. Jak wam się przegląd podobał, oczywiście zostawcie łapkę pod filmem. Za co wielkie, wielkie dzięki. No i przyjdziemy sobie jutro <laughs> do Sinsaya. Tak jeszcze zerknę, trzeba by coś na koniec. No wszystko znamy, dziewczyny, wszystko w poprzednich przeglądach, także można wracać do poprzednich przeglądów. Dobra, idę, cześć.